Ten rodzaj masażu ma szerokie spektrum zastosowania. Wykonuje się go w celach leczniczych, kosmetycznych, medycynie estetycznej oraz chirurgii plastycznej. Główne sposoby masowania stosowane podczas drenażu to ukierunkowane ruchy o charakterze tłoczącym, pompującym, wyciskającym i przepychającym, które mają na celu poprawienie krążenia limfy. Masaż ten wykonuje się, aby przeciwdziałać lub zlikwidować obrzęki zapalne, chłonne lub zastoinowe. Poprawia on również odżywienie tkanek, przyspiesza usuwanie z organizmu produktów przemiany materii oraz usprawnia transport wody i soli mineralnych. Jest najskuteczniejszym narzędziem likwidującym celulit na każdym etapie terapii. Drenaż limfatyczny poprawia również procesy immunologiczne, wzmacniając ogólną odporność organizmu. Przeciwwskazaniami do masażu limfatycznego są choroby przebiegające z wysoką temperaturą, świeże rany, zmiany dermatologiczne, choroby zakaźne, ciąża patologiczna, obrzęki i wysięki w następstwie ostrych stanów zapalnych.